Słuchajcie, będę testował pizzę teraz. Eee, zamówiłem sobie pizzę, jestem tutaj na żywo. Jest lustrzane odbicie, faktycznie. Już to tutaj usunę. O. Jest? Jest, dobra. Pizza jest to cidrowa pizzocha. Eee, cidrowa pizzocha. Ja tylko zmienię tutaj na hitboxie live show, żeby nie było żadnych tych. O. Mm, I będziemy testować, czy ta pizzocha jest dobra. Bo zaraz zobaczymy. To zaraz zobaczymy. Pizza z Muzeum Chleba, tak. <laughs> Dobra. Wygląda to tak. No. Wygląda, powiem wam, ładnie. Czekajcie, ona się... Taka... Eh. Mała, bo ja jestem taki ten... Niejadek. Nie no, żartuję. <laughs> E, nie no, ale w tych rantach... W tych rantach jest wuszt. Czyli normalnie, jak to się mówi, kiełbasa. Tu jest... Patrzcie. W tych rantach jest wuszt. O. I teraz, moi drodzy, wasze zdrowie. Jeszcze tak, jeszcze tak nigdy dobrze doświetlonej pizzy nie miałem. Mm. Mm. O kurde. O, powiem wam. Mm. Ja. Pa. Sam jest wuszt w tych rantach. Jaki Überraschung. Mm. Kurde no. Ale pizzocha w Batmanie robią fano. Oje. Mm. Ja. Bydzie. Kurde, jaki fajny hop przywiózł normalnie.
Mogę powiedzieć z czystym sumieniem, pizza Batman, Radzionków. Mm. Nie jest to sponsorowana reklama, albowiem to ja zapłaciłem za pizzę, a nie oni mi za reklamę. Tyn wuszt. Tyn wuszt w tych łonych. Ja dowożą do Bytomia po leku. Mm. Ja. Dobra. To tyle z testu. Kto kiedykolwiek jadł pizzę, łapka do góry. I napiszcie mi na YouTubie, gdzie jedliście najlepszą pizzę i kiedy.